Siemano, z tej strony PanReyekMysterek. Po zmianie niku. Sorka, że tak długo filmu nie było, ponad rok, bo nie miałem jak wrzucać filmów, ponieważ wrzucały się one po co najmniej 10 godzin, więc pomyślałem, że to jest bez sensu, żeby tak długo czekać z filmami. To też dużo internetu zabiera, więc teraz zobaczymy, czy się to wrzuci. Jak się wrzuci, to wiedzcie, że te filmy będą częściej. No, zmieniłem nick, ponieważ chciałem sobie kupić sobie dodatkowe rzeczy, przedmioty do jakiejś gry i trzeba było w SMS-ie wpisać nick. I nie mogłem zrobić tych znaków kresek różnych na tym SMS-ie, bo to było chyba niemożliwe. I musiałem zmienić nick i teraz mogę nagrywać. Tak, i skina jeszcze muszę zmienić później, bo na razie nie mam, ale jestem na Minecraft Byzyczu, a serwer muszę się zarejestrować na serwer Minecraft Byzyczu, żeby mieć skina, a teraz trwa budowa na Minecraft Byzyczu. I jak będę nagrywał chyba w ciągu miesiąca lub krócej, to nie będę miał skina. Tak, i teraz dzisiaj będziemy grać sobie w Wojownicy Kontra Potwory. Wojownicy trójka weźmiemy. O, kim ja będę? Mam VIPa, tak. I teraz... A, chodźcie, teraz to chcę zakupić.
Witaj, wojowniku, pohandlujmy.
Takie coś. No ja tylko to biorę, bo mi się nie mieści w ekranie, żeby to zauważyć. Więc to kosztuje 20 zł. Ja się zastanawiam się nad tego przedmiotu zakupem, ponieważ mam już emeraldowy set, ale nagrywałem wcześniej, przed chwilą i chciałem stosować coś na chwilę i to okazało się, że filmik wyłączyłem, nagrywarka nie nagrywała i więc mi się teraz użył, bym musiał poczekać dużo, więc całą rundę ponad, więc ja dzisiaj może będę grał potworem. Będzie to Witcher. Chcę wam zaprezentować, jak tylko na początku będę grał zwykłymi potworami, co są na początku, ponieważ Ponieważ on najpierw chcę ich wybić, osłabić, a później będę ich rozwalał tak całkowicie. Siemanko, po długiej przerwie. Teraz mam dla was takie mały ten konkurs. Teraz kto zgadnie, co to jest za klasa w Wojownicy Kontra Potwory, pisze do mnie na gadu gadu. Ja i pod tego, jak ktoś zgadnie, pisze do mnie, pisze w komentarzu, co to jest, ale po polsku nazwę i ja do niego i trzeba podać gadu gadu swoje. I jak ktoś lubi grać Wojownicy Kontra Potwory i zgadnie to, to dostanie emeraldowy set na jedną rundę. Tak, i emeraldowy set na jedną rundę. Ja to podajcie swój gadu gadu. I ja napiszę później w komentarzu, żeby wszedł. No to wtedy do nich napiszę z gadu gadu. Gadu gadu to jest taka jak nazwa na moim tym. Jak na moim YouTubie. Więc myślę, że taki konkursik jest fajny. A to jest wskazówka. To, co teraz trzymam w łapce, to jest wskazówka. Ale piszcie po polsku, bo ja jestem na wersji polskiej i wiesz, tak będzie łatwiej, wiecie. Dalej. Ale piszcie, jak to się nazywa ten spawn jajka, a nie jak się nazywa klasa, tylko jak się nazywa ten jajko spawnujące, ogólnie jaki to jest potwór. Możecie też podać, jak się nazywa jego klasa tego czegoś. Więc teraz ja bym musiał jakoś się dednąć, żeby zaprezentować wam tego Withera. Wither to jest <clears throat> mój jedyny boss, jakiego mam, ale on jest jedyny najlepszy dla mnie. Znaczy, jeszcze lepszy jest ten. Jeszcze lepszy jest. O, teraz bierzemy Withera.
O! I tam pisze, patrzcie, pisało, że ja się o! Uwaga, PanReyekMysterek zamieni się w łosa Withera. Patrzcie, on takie ma ataki. Tu można lewym albo prawym klikać. Że to jest bardzo fajne. O, w pieski chciałem. Zobaczymy, na ile te potwory rozwala. To znaczy ludzi tak na kilka strzałów będzie. Teraz muszę wbić do ich bazy najpierw. Bo tak sobie wiem, bo fajnie ma, że ma zwiększony skok. O fuck. Ale nie. Tak. Fuck. Ale to jednak bogowie są za mocni. Bogowie powinni być trochę słabsi, ponieważ powinni być tacy jak Herobrine. Mocni. Set mogliby mieć, ale bez tego Armagedona. Chociażby słabszy był ten Armagedon. O jest, uderzyłem go miksturką trutką go zabiłem, a nie, nie zabiłem. Aj. Złe miejsce na te liany. Oj. Ale mnie. Dobra. Jak podstawowe klasy są tych potworków, to powiedzcie mi, doradźcie mi w komentarzach też, jaką mi radzicie klasę wybrać, bo ja nie wiem, którą mi się będzie dobrze grać. Napiszcie, którą wam się dobrze gra. No, napiszcie, którą wam się najlepiej gra, to ja też ją sprawdzę. Może nawet w filmiku pokażę. No. Więc pokazujcie mi co, jak, co lubicie, a jeszcze pokażcie mi, co jest najsłabsze waszym zdaniem. Albo co nie dobre. Bo muszę to zobaczyć. Ja bo ja chcę po prostu to zobaczyć, co waszym zdaniem jest najsłabsze albo najgorsze, czym się wam najgorzej gra, albo najlepiej też. No. Więc piszcie w komentarzach. No.
A ja już chyba będę się z wami żegnał. Lajkujcie, subskrybujcie, napiszcie komentarze z tymi konkursami i nie tylko, jak opinie wasze podawajcie mi <clears throat> dodawajcie mi też na gadu gadu, może z wami będę też rozmawiał. Możecie nawet napisać do mnie na gadu gadu, że będziecie ze mną grać nawet. No wszystko możecie do mnie napisać na gadu gadu. No więc lajkujcie, subskrybujcie, komentujcie i nara.